No cześć, ja jestem Neken i w tym filmie zagram w grę Gruchot. Już się odpalam i zobaczymy to intro. Leci wakacyjny romans i instrumental. Gruchot. Ale obwódkę fajnie zrobili tego Poloneza, no. Pewnie wrzucili gotowy obrazek i po prostu jakąś tam obwódkę wzięli, o. Gra jest w fazie otwartych testów beta. Jeśli znajdziesz błędy, napisz o tym na naszym serwerze Discord. Możesz również dodawać pomysły na tę grę. Powodzenia. Dobra, dobra, to dobra. Ustawienia. Hej, hej, dobra. Wrzucam to wszystko. Co to? Kinowy. Dobra. Gra kontynuowa gra, bo jeszcze nie mam. Uuu, mogę kolorek stawić. Startowy głównego samochodu. Niebieski albo szary. Ale ten niebieski tak fajnie wygląda. Zaczynać. <laughs> Oczywiście, zaczynać. Ale to nie odmienili tego. Pewnie starczy jakoś tak dać. Ale muzyka tam leci. O, jestem. Jakieś samochodziki jeżdżą. Ten Shiba. O, F to read. Witaj Tomaszu, to twój wujek. Miło wiedzieć, że... Co to jest? Teraz mieszkasz tak blisko mnie. Wiem, że miałeś trudne dzieciństwo. Kiedy masz... Co? Brata i siostrę i wszyscy kochają ich bardziej niż ciebie. Ale nie rozpaczaj, kiedy mieszkałem na... Co to jest? Głuchym miejscu? Co? Byłem bardzo samotny, ale kiedy przesyłeś, wszystko się zmieniło. Z najlepszymi życzeniami twój wujek, Bartosz Kowalczyk. Super. Co to jest? Mogę podnieść zegar. Mogę go przybliżyć do siebie? Kurde. Czekaj, muszę stać. O, kurde, daj mi to. Ej, ty, bo mi kasa dam chyba. Jak wskoczyć? A tak mogę skoczyć. Ty, mam zegar, a on działa? Ten zegar nie działa. Save to game, dobra. Zasejwuję sobie giereczkę. Co to? O, to jest jakieś radyjko. Radio. Mogę jakąś interakcję zrobić z radiem? Enter, lewy, prawy? Nie, nie działa, dobra. Może w sumie zobacz, co to jest? Picture. Jakieś polonezy, dobra. To jest autobus, busisko tak zwane, dobra. Biorę radio i idę. Pyk. A i w ogóle to otwieranie jest tak jak w tym, My Summer Car w ogóle. Planuję niedługo się ponagrywać My Summera, bo już mam go. Ale polonez. I to jeszcze Portable Television, dobra. Kurde, ale tu łyso jest. Ale tu powinien być fog jakiś, no, bo to okropnie wygląda, jak to jest po prostu tak o. Dobra.
Idziemy na zewnątrz. Co to jest? Pstryczek? Kurde, pstryczek nie działa, ale tragedia, dobra. Pyk. Otwórz tą... O, to jakaś wanienka, mogę się wykąpać? Kurde, no nie mogę. W ogóle, jaki to ma sens, jeżeli tu nie ma nic do odkręcenia tego? Toaleta też w sumie taka bez główki jest. Jak tu wodą maszerować, nie wiem. Bez sensu trochę, ale dobra. To jest moje radyjko. Sobie wezmę w sumie... O, mogę jeździć na rowerze? Mogę! Naciśnij Enter, by jechać. O kurde, ty, bo ja krzywo wsiadłem na ten rower. Czekaj. O panie. Ale trzepie ten rower. Ty, bo... Kurna, złożył się. Bicycle. Daj mi to. Kurde, daj mi ten... O, tu mamy rower. Dobra. Ale nie, wezmę mój ten zegar. Gdzie jest moje auto? Co to jest? Dostawa złomu, zadzwoń 633 669 667. Akceptowane są wszystkie rodzaje metali, metali żelaznych i metali nieżelaznych chyba. O kurde, ale dostałem ten. Czekaj, może... O. Jest Polonez. Co to jest? PS mróz. Nawet nie wiesz, że gogo kigo. Co to jest? Kurde, ale są te sportowe opony, ale dobra. Dawaj mój zegar. Muszę wiedzieć, która jest godzina w Polonezie. Daj mi to. O kurde. Pyk. Otwórz mi te drzwi. Kurde, nie te. Chowaj. Weź to. Schowaj. Co mi się dzieje? Chowaj i to otwórz. O. Dobra. Gdzie mój zegar jest? Ty, bo tu wrzuciłem zegar i on zniknął? Co ty gadasz? To tu jest. Pod siedzeniem jest. Dobra. Zegar niech sobie tutaj leży. Pyk. O kurde, to on wypadł na zewnątrz. Nie, słuchaj, cofnąć trzeba. To? I to idzie pod. Musi być pod, bo jak to... O Boże! Co tu się stanęło, ty? Czekaj. Kurde, daj mi ten zegar. No, daj mi zegar, bo ja się pogniewam, jeżeli nie będę mógł zegara postawić. Daj mi to. Jeżeli nie będę mógł zegara postawić na tą deskę. Daj mi to. Kurde. Weź mi to. No ja nie mogę złapać tego. No daj mi wejść, no. Kurde, no. O, dobra, jest. I pyk. Oje! No dobra. O Jezu, no co jest, kurna? Co jest? Czemu mi Polonez lata? Nawet nie odpaliłem silnika, on już lata bokiem. Dobra. To wrzucę rower może do środka. Pyk. Jest. Jest rower. Udało się, że chociaż rower się nie buguje. Daj mi to wejść. Kurde, no daj mi te... O, jest, zamknęło się, dobra. Że zasiądę. Pyk. Jak jechać?
Bo migacze odpaliłem. To są migacze. A jak się silnik odpala? B, F. Czekaj. Klawiszologia. Używanie, złapać F, bieg wyżej, shift sprzęgło, dobra. Co jest? Czyli co? Ej, jakim cudem bez włączenia silnika gazuje? Już te migacze, kurde. O. Coś nacisnąłem, coś... Palaj. Dawaj. Kurde, o jest, dobra. Dobra, jedzie. Jaki mam bieg? Bieg, bieg, okej. X, czekaj, biegi były... X to jest wyżej? Dobra. Bieg. Dobra, jedzie, jadę. Mniejszy bieg trochę, ale trzęsie go. O kurde, bez sprzęgła zmieniłem bieg, dobra. Wyłącz te migacze, bo mnie denerwuje to, dobra. Jedziemy gdzieś, nie wiem gdzie my jedziemy, ale gdzieś pojedziemy. O, ale bloki, to mogę przybliżyć? Złapać, złapać, ukryj, ukryj. Nie, nie da rady niestety, dobra. O, ale drifty! Ty, a można radyjko? O kurde, mój rower! To jest tu... Nie wiem jaki jest bieg. Nie, dobra, chyba jest ten. Radio. O, jest! Obróć suwak głośności. Dobra, częstotliwość tu jest, kanał tu jest, głośność, dobra, okej. Dobra. Mhm. No, kurde. No obracam. Jak mam obrócić? Który mam klawiszem obrócić? Halo. No kanał, no tak, ale czy który mam klawiszem? No F. Jak nacisnę F, to mam tutorial. O, jest, jest, dobra. Nie ma nic. Tu nic nie ma. Trochę częstotliwości trzeba wyższe, dobra. W sumie sobie odblokuję scrolla w myszce. O, może coś złapię. No dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj. Kurde. Nie ma radia? Kurna, to fotomontaż jakiś. O! Dobra, jadymy. Wstawaj. Jadymy. Pyk, pyk. Enter. Ale gazuje. To sprzęgła trzeba strzelić. Ale muza. Można jechać. Mój rower tam w siedzeniu. Czekaj, kurde. Stój, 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 bo tu rower lata, czekaj. Redukcja. Pełna para. Kurde, daj mi ten rower schować. Daj mi ten rower. Kurde, rower ma pod... Dobra. Kurde, rower. Daj mi ten rower. Dobra. Wywalone w ten rower. Jedziemy do przodu. Zmieniam. Kurde, nie, gdzie ty do tyłu jedziesz? Weź. Stój.
Jedzie. Teraz jedyneczka, dwójeczka. Tu powinien dodać wsparcie kierownicy. Jak będzie kierownica, to było się będzie jeździło. Czy oczywiście, tu nie będzie aż tak dobra fizyka jazdy jak w prawdziwym symulatorze, czy w BMG-ku, więc to jest... Ty, a mogę bączki pod jakimś blokiem. O, jest! Wakacyjny romans, dobra. I to jest dobra minuta pod to. Ale drifty. Ale drifty. Lecimy, bo... Kurde, wyższy bieg. To jest dobra muzyka, można driftować. Pragnienie głód mi, ale to jak w górę to mam dobrze, czy w lewo? Właśnie nie wiem. Tutaj w ogóle lata. Lusterka nie działają wsteczne. Ta, nie działają lusterka. Ale dudni w środku, no. Ładnie jedzie. Drifty. I to jest jeszcze te zwykłe wakacyjny romans. Tutaj prawa autorskie chyba będą na filmie. Ta, bo to jest ten zwykły. Bo normalnie jest instrumental taki, który ktoś tam zrobił. Nie pamiętam, który kanał, on też te bitwę zrobił. Ale nieźle dudni, no. Ja czuję to na tych słuchawkach trochę. Jak tak dudni. Dobra. Jest to mapa. <laughs> Czekaj, co? Zwoli, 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 zwoli. Radio, radio. Kurde, otwieraj, otwieraj mi to. Dobra. Ej, bo <laughs> mój rower leży. Czekaj, kurde, co tam się...
Żart sobie ze mnie robisz? Noż kurwa.
<laughs> Boże, weź! Tragicznie oni są. B?
Noż kurwa.
Nie, przekleństwo to tragicznie wyszło, one są tak sztuczne. Kurde, daj mi. Ale zatrzepało. Co jest? Okej. Ale a fajnie wygląda, że jak się jest w środku, to jest muza, a jak się jest poza tym, to fajnie tak dudni. O kurde, ale tam <laughs> spaliłem to. Nie, ta gra mega jest. Dobra. Siup, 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 siup. No kurde. Moje drzwi. No co jest? W silniku jestem. Weź, kurde. Weź to. Co jest? Jak mam drzwi zamknąć jeszcze? Nie mogę drzwi, daj mi drzwi zamknąć. Dobra. Jadymy. Bieg w górę, bieg kiedy. Pa, samo się zamknie, jak w Rolls Royce'ach. Dawaj mi, kurde. Ja mam tych biegów. Niżej to jest Z. Ile ja mam tych biegów w tym? Jest 6 razy zmieniłem. Ile on ma, kurna, 6 biegów? To w ogóle te odblaski chyba trochę się zbugowały. Ale szczerze, kozacko mi się gra w tą grę.
Ja pierdolę.
Ale nie powinni właśnie naprawić, żeby to jakoś normalnie brzmiało. To mega dziwnie jest. Że tak po cichu, to jest tak, złości nie ma takiej. Dobra.
Nie no. I to jest dobra muzyka po prostu. Wakacyjny romans. To czemu to drzewo jest w asfalcie? O panie. Wypadek! Kurde.
Żart kurwa.
Żart. <laughs> Nie no weźcie mi kurde te przekleństwo. To tragicznie wyszło, dobra. Dawaj, kurde. Ile tych biegów ma? Czekaj. Teraz tył. Teraz tył. Przód. Teraz neutral powiem. Byłem w tył, później być neutral, a teraz jedynka. Nie wiem jak to działa. Ile mam biegów maksymalnie? No to czekaj, bo Polonez nie miał 4 albo 5 biegów, więc teraz by byłby... To jest jakby piąty, czwarty, trzeci, drugi, jeden i tył. Teraz... Co? O i teraz do tyłu. Dobra, nie wiem. Ale muza. Leci muza dobra, no. Nie, ale szczerze, bardzo, bardzo mega to kurde jest ta gra. Muszę znaleźć sobie jakąś Discorda tych ludzi, to żeby tam popisać sobie. Bo naprawdę fajnie się w to gra. Kurde, jakbym jeszcze mógł coś tam robić do tej gry, jakiś głos podłożyć po coś, to by było super. Ale bokiem lecę. Dobra. Zmniejsz trochę, bo tu... Zagazuj, dobra. W sumie wycofam, bo tu się kończy mapa. Ale leci tu disco polo. Kurde. Tu zmienią się te biegi? Kurde, no... Nie, serio nie ma animacji? Moglibyście dodać tą animację, no. Żeby ta matka jak latała. To, ty, a czekaj, bo to trzeba zrobić test rowerowy. Czy ten rower mi wypadł, czy mi nie wypadł? Bo jak mi rower wypadł, to ta gra jest negatywnie oceniana. Gdzie mój rower jest? No. Gdzie ja jestem? Czekaj, no bo mnie do innego wymiaru wrzuciło. Ej no. Test rowerowy zaklapany. Minus 5 dla oceny gry. No kurde. Postawiłem rower i on wypadł. Daj mi to. Daj mi to zamknąć. Gro. No ja proszę, nie. Co się dzieje z tą grą? Dlaczego? O, okej. Całe auto zabumblowało, ale dobrze jest. Tak, jedziemy. W górę bieg. Kurde, w górę bieg. Bieg, dobra. 1, 2, 3. Trójeczka, trójeczka, idzie, idzie, idzie. Będzie ten. Ta czwóreczka chyba. 5. 6. O, chyba 6 to jest max, czy jak? Nie, bo muszę przetestować, bo coś mi tu kurde nie halo jest. Teraz do tyłu, dobra. Czy teraz jest 1, 2, 3, 4, 5. 6. Czy to 6 biegów jakby było? Tak. Tak. Bo teraz zmieniam bieg, bo ta wskazówka jest niżej. Nie, tylko już chyba szóstka, siódemki nie mogę wbić. Dobra. Ale 6 biegów to chyba raczej nie powinno być w Polonezie, nie wiem. Albo czy jakiegoś tam gotowego jakoś asetu, żeby te biegi działały, albo jakieś dopatrzenie, bo ja raczej nie uwierzę, że Polonez miał 6 biegów. Ale to jedzie. O, jedzie, jadę, no ale jedzie, aż miło. O, ty fura jakaś to jest. Co to jest? Ty, ten maluch. Jadę do tyłu. Kurde, do tyłu. Jedziemy do tyłu. Siema. Ej, mogę malucha wziąć? Pyk. Gaś mi ten silnik. Chyba się kurde, otwórz. To otwieranie tak tragicznie zrobione. Powinien mieć jakiś przycisk szczerze, albo na klamkę, że jak naciśniesz klamkę, po prostu się otwierają te drzwi, bo to przyciąganie słabo działa. Kurde, nie działa maluch. Mogę się jakoś zakraść do niego? Nie. Co tu się dzieje? Ty, takie ścianie robią. Stacja kontroli pojazdów. Ty. A to jest taki Polonez, tylko on chyba jest ten. Ta, to jest pro, w ogóle nawet szyb nie ma. Ej, dosłownie szyb nie ma z boku. Ten ma szyby. Chyba ma wybite te szyby, albo oni nie dodali. Dobra, idę tutaj do środka. Zamknij to. Właśnie mówię o tym, że to zamykanie powinno być... O, teraz się zamknęło. Gdzie to jest? Tutaj, kurde, nie, gdzieś tu. Tu powinien być jeszcze jakiś przycisk, żeby jak zamykasz, klikasz, to po prostu się zamyka. Dobra. Jadymy. Chwilę pojeździmy, tak do 20 minut będzie film, będę mógł zakończyć, no w sumie no nie mam co wam pokazywać. W tej grze tak naprawdę no, nie mam nic do roboty, no to po prostu się jeździ na tą chwilę. Jak coś dodadzą, to będzie naprawdę fajnie, ale na pewno jak będą chcieli to na Steama dodać, to wyrzucą te muzyki z copyrightami, jak Wakacyjny Romans, bo on na pewno ma tą copyrighta w oryginalnej wersji tam. Bo ten instrument to nie ma w ogóle copyrighta, bo ja go tak do filmów własnych używam, więc. A żeby był, no to albo wykupują te prawa autorskie, żeby móc użyć, albo muszą wypompować to całkowicie. Ale driftuje to. O, blisko, ale ładnie by poleciało, no. Wyższy bieg, tyk. Ale muza jest fajna, no. Brakuje też na pewno się tego fogu, no bo widzicie, no. Mogę się, kurde, no jakoś się przybliżyć. Ty w ogóle czemu mi kasa zwiększa właśnie, nie wiem. Ale to powinno być taki fog, no bo jak to wygląda? To są taka drzewka, to będzie jakiś fog bardzo blisko, nie wiem, wiem. Bo naprawdę mega brzydko to wygląda, jak widzę te drzewa z końca mapy od razu, albo koniec mapy od razu. Coś, co było w GTA San Andreas z takim efektem, że renderowanie w ogóle nie istniało tam, mega było blisko i to wtedy mapa wyglądała bardzo dużo, a tu to właśnie taka mała jest i to widać wręcz.
Ale muza nieźle dudni, no. Tylko jest stacja jakaś ten. Jakiś maszt radiowy, czy co to jest? Ta, tu kurna zasięg jakiś bierze. Dobra, jedziemy po polach. To jest polonez, stąd pod wszystki teren jest. Ale ładnie, no. Zaraz większy trochę. A w ogóle ten skybox, no. Ten skybox jest słaby zrobiony, bo to w ogóle widać, że to jest taki skybox. O, widać, widać. Tu na lewo, jak widzicie, że on się zwiększa. A jak się patrzy, to on znika. No i właśnie to muszą oni naprawić, bo to, no, kuje w oczy bardzo. No i też oczywiście poprawa tego biegów, bo po prawej widzicie, że to są piksele. Więc tak nie powinno być. Dobra, stop. Pyk. <laughs> Skoczyłem, dobra. No i to jest jakiś ten sygnał tutaj jest. Mogę się wepsnąć? Nie. <laughs> W ogóle kolizji nie ma, no. Naprawdę? Dobra, ale muza leci. Dobra. Pyk. Drzwi. Można wsiadać i jedziemy. Ale nie do tyłu jedziemy. Jedziemy do... Kurde, do przodu. O. Trzeba trochę mu tych obrotów dorobić. O. Jest. Ale same biegi fajnie właśnie są zrobione, tylko nie muszę sprzęgła używać. Ja teraz zmieniłem bez sprzęgła, a to pewnie jest takie jak chrupanie jak nie ma. Bo to sprzęgło tak naprawdę jest taką animacją, co to jest. I faktycznie te od gazu i hamulca, no bo wiadomo, no, prawdziwa nazwa nie będzie dla YouTube'a przychylna, nie wiem dlaczego, to dla mnie bez sensu to jest. Ale fajnie, że tak to zrobili, no ja czekam, aż kierownicę będzie można podepnąć, to tak naprawdę joystick, bo pełne wsparcie dla koniec będzie trudne, ale dla joysticka dałoby radę, spokojnie. Jak się ma tego, jak będzie wsparcie na joystick, to wtedy można kierownicę podepnąć pewnym programem, więc mogę kiedyś w sumie coś nagrać, jak ta gra się bardziej ogarnie. O, ale ściszyło na chwilę, no. To radio tak słabe ma płynność jakby. Czy to jest muzyka jedna, nie wiem. Może zlokalizuję moją hacjentę i wtedy zakończę film. Nie wiem w sumie gdzie ja mieszkam. Tutaj są jakieś... A to jest ten stacja... Ty, maluch! Ale ten maluch jedzie. Ale to... Nie, ale okropnie, no. Wygląda okropnie, jak ten maluch się porusza. Się tak drga właśnie, no. Muszą to naprawić, żeby te pojazdy jakoś... Nie wiem, jak to się robi, ale... Powinni jakoś naprawić, żeby on tak płynnie jechał. W ogóle to nawet kierowcy nie ma w środku, czy jest? Dobra. Co jest? Umarłeś, ale żyłeś dobrym życiem? Co się stało? Czy ja wykitowałem w jakiś sposób? Nie wiem. Kontynuować. I to jest koniec, dobra. W tym momencie zakończę ten odcinek. Bawiłem się naprawdę fajnie, ale nie ma w tej grze co robić. No, jazda naprawdę jest przyjemna, ale też no, bez sensu, że przedmiotów nie mogę. Na przykład jak tutaj, chciałbym położyć ten zegar i on mi przelatuje na dół. Albo ten mój rower, co był z tyłu i nagle się pojawił z przodu i teraz zniknął. Na pewno gra będzie miała dużo aktualizacji, bo grało mi się naprawdę świetnie i czekam, aż będzie więcej. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!